To leciałem sobie w pelotce w kanonierce. Stwierdziłem, że wyskoczę. I stwierdziłem też, że nie otworzę spadochronu i se umrę, nie? A tu taka niespodzianka.
Elo, elo, 320, jakby to powiedział mój kolega. Z tej strony Kamil, a.k.a. Lanori, ale raczej Kamil. Witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym materiale z Battlefielda 4. Znowu z Battlefielda 4, tak, znowu z Battlefielda 4, bo nie miałem tak naprawdę innego pomysłu i też tutaj parę słów wstępu, bardzo szybko, drobnie parę słów wstępu. Mamy takie przerwy, jak zdążyliście zauważyć w tym wrzucaniu filmików. W tym momencie prawie w ogóle nic się nie pokazywało przez ile tam? 2 tygodnie? No prawie 2 tygodnie, no bo jest też taka sytuacja, że my jeszcze się edukujemy tutaj na poziomie szkoły średniej i tak, edukujemy się tutaj jeszcze i też <clears throat> ta szkoła też zabiera nam dużo tego cennego czasu, który moglibyśmy wam poświęcać, ale nie poświęcamy. Także to jest nasza wymówka, możecie ją zaakceptować albo nie. Jeżeli nie, to będzie mi bardzo przykro. Ale co do tematu tego filmiku. Dzisiaj chciałem sobie troszeczkę tak z dupy, ni z dupy, ni z pietruchy, jak to mawiają, porozmawiać o odrzutowcach w Battlefieldzie 4. I muszę wam powiedzieć całkowicie szczerze, że jety w Battlefieldzie 4 rozleniwiły mnie w porównaniu do trójki. Lata się tutaj o wiele łatwiej. I mówię tu podstawowy tak core mechanics, te podstawowe mechanika latania i zasady takie, to jest wszystko to samo. Ale ta mechanika latania, bardziej ten model latania, różni się od Battlefielda 3. Głównie tym, że ta kamera trzyma się naszego dupska, jak jakiś rzep psiego ogona. I to jest dobrze. I to jest bardzo dobra sprawa, jak możecie zobaczyć. Przydaje się to podczas lupowania, czyli tej walki kołowej, o której też tam chwilkę zaraz opowiem, bo będzie to taki trochę parę tipów, takie ogólne obgadanie. Przydaje się podczas tej walki kołowej, bo w przeciwieństwie do Battlefielda 3, gdzie ta kamera, mówimy tutaj o momencie, gdy lecimy z perspektywy trzeciej osoby, o czym też za chwilkę powiem, bardzo się przydaje, ponieważ w trójce ta kamera po prostu dochodziła w pewnym momencie, gdy zaczynaliśmy kończyć obrót, do takiego po prostu fikołka robiła, odwracała się. Ja się do tego przyzwyczaiłem i na początku, jak grałem sobie w Battlefielda 4, to pomyślałem sobie, no nie no kurwa, tutaj nie da się latać odrzutowcami, co to w ogóle jest, nie? Spieprzyli wszystko. No i tak sobie polatałem, polatałem trochę i w pewnym momencie doszedłem do wniosku, że to jest zajebista sprawa. I dosłownie parę dni temu wróciłem sobie do... bo ja nadal gram w Battlefielda 3, żeby nie było. <clears throat> Wróciłem sobie do Battlefielda 3 zobaczyć, jak tam mi teraz będzie szło z lataniem. I powiem wam, że nie szło mi w ogóle. Nie, po prostu odzwyczaiłem się od tego maksymalnie i po prostu zostałem rozwalony, zanim w ogóle zdążyłem wystartować. No i <clears throat> Większość rzeczy jest taka sama, tak? Czyli, tak jak powiedziałem, prędkość, przy której skręcamy najszybciej, to jest nadal 315 do 320 km na godzinę. To jest taka optymalna, przy której najszybciej lupujemy, czyli tą walkę kołową prowadzimy. No i ta latanie z perspektywy trzeciej osoby. I teraz chcę wam powiedzieć, dlaczego to jest taka ważna sprawa, latanie z perspektywy trzeciej osoby. Jeżeli robicie podejście na łódź, na jakiś czołg albo coś takiego, to pierwsza osoba jest spoko, działa dobrze, ja też tak robię. Ale jeżeli wchodzicie, tutaj za bardzo nie ma przykładów tej walki kołowej, tego loopingu, loopowania, bo nie było aż pilotów tak, na takim poziomie. Jest to o wiele ważniejsze, ponieważ możecie bardziej... <clears throat> Po pierwsze widzicie swój cały odrzutowiec w powietrzu, więc możecie wykonywać bardziej skomplikowane manewry. Po drugie widzicie przeciwnika i polecam wam latać z radaru, nie tylko, patrząc na jet, latać z radaru, musicie się też do tego przyzwyczaić, jeżeli chcecie cokolwiek ubić, że tak powiem. I możecie bardziej dokładnie ocenić w tej walce kołowej, jak lecą wasze pociski. Jak lecą wasze pociski? I tutaj jeden tip taki, nie zmieniajcie perspektywy w trakcie strzelania, ponieważ tor lotu kuli również się zmienia. Tak jak tutaj widzicie, no po prostu widzę, gdzie lecą moje kule i jak mogę go trafić. I tym odrzutowcem, no i teraz w sumie to jeszcze pokrótce, i jeżeli chodzi o walkę kołową, no to oczywiście, jeżeli nie wiecie, to najlepszym sposobem w ogóle, żeby latać odrzutowcami w Battlefieldzie, w ogóle nie wyobrażam sobie tutaj żadnej innej możliwości, to zbindować pitch up, czyli ten podniesienie dzioba do góry na spację. I teraz krótko chciałem omówić wam odrzutowce w Battlefieldzie, no bo różnią się, jest tak. SU-50 to jest w ogóle żart, najbardziej OP odrzutowiec w dogfightach, skręca najszybciej, jak to w ogóle jest możliwe, co w ogóle DICE sobie myślało. Do tego był update, który boostował te stealth jetsy, skręca dwa razy szybciej niż jakikolwiek inny odrzutowiec. Najlepszy pomysł to, jeżeli przyjdzie wam z nim walczyć, to najlepszy pomysł to jest puścić po prostu ECM-a, bo wtedy znikacie z radaru i spróbować go zgubić, jeżeli latamy w takim odrzutowcu jak ja, czyli w atakującym, który skręca o wiele wolniej. A już w przeciwnym razie nie macie szans. Do tego, jeżeli do odrzutowców typu stealth, czyli tych zwiadowczych, no były bezużyteczne, ale był patch, tak jak mówiłem dawno, który je zboostował, tak jak ten SU-50, który jest teraz całkowitym żartem. I stealthy jak najszybciej zupgrade'ujcie je do działka 30 mm, bo to 20 mm czy tam 15, które jest domyślnie założone, po prostu chyba gilgocze, tylko inne odrzutowce. Do tego w stealthach dochodzą aktywne radarowo, czyli te słynne już rakiety z pelotki, które po prostu nie ma dźwięku namierzania. Tylko jest od razu dźwięk, jak rakieta do nas leci i właściwie nie mamy wtedy, nie wiem, ułamek sekundy, żeby zareagować. Jak tutaj widzicie, rzadko mi się to udaje i po prostu w takim wypadku skierujcie maszynę pionowo w górę i zaczekajcie na rakietę, nic wam się nie stanie. Albo to będą dwie.
No ECM nie daje rady po prostu i tak dalej. I ten odrzutowiec, którym latam na gameplay, to jest Q5 Phantom, czyli Q5 Phantom, tym właśnie latam. No jest on mój ulubiony i naprawdę fajnie się z niego strzela i prefire'uje z tej perspektywy trzeciej osoby. Jest jeszcze odrzutowiec amerykański, jest to Warthog A10, Warthog A10 i niestety ciężko lata się w nim z perspektywy trzeciej osoby. Właściwie jest to niemożliwe, ponieważ ma on takie wielkie dwa cylindry, takie silniki na skrzydłach i praktycznie uniemożliwia to latanie z perspektywy trzeciej osoby. I ode mnie to by było tyle właściwie. Dzięki za oglądanie, do zobaczenia w kolejnym filmiku. Dajcie łapkę w górę, jeżeli wam się podobało i napiszcie, z jakiej gry chcielibyście zobaczyć kolejny materiał, ponieważ razem z Pawłem pomyśleliśmy teraz, że będziemy wrzucać z wielu gier takie właśnie materiały, gdzie gramy sobie, że tak powiem, solo. Na przykład ode mnie niedługo pojawi się materiał ze Skyrima, a od Pawła prawdopodobnie z GTA. Z GTA 4, nie z GTA 5, z GTA 4. Bo to są, każdy z was ma na pewno takie gry, do których wraca sobie od czasu do czasu w jakichś tam regularnych odstępach czasu. Ja tak na przykład mam z RPG-ami, bardzo często wracam sobie do Gothica, przynajmniej raz na parę miesięcy. Także mam nadzieję, że wideo wam się podobało, zapraszam do oceniania i zostawcie komentarze, subskrypcje i w ogóle.
I ain't afraid of no ghosts.